Frytkami proszę hamować, nie hamujemy pizzą. Super. Super, jedziemy, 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 super. Jedziemy, super. Obejrzymy w hotelu. Dobrze, żegnamy się z Dolną Morawą, wpuśćcie dziewczyny. Odsuńcie się troszkę do przodu. Na końcu zamyka grupę dziewczynka, która już bardzo ładnie jeździ. Wstajemy i kładziemy się. Krawędź. Bardzo fajne ćwiczenie. I tak jest super na super feriach. Bardzo ładnie, nie zostawiamy dziur.
To weź załagodź sytuację, zrobię kanapkę. Trzeba zakosztować.
A zamykają grupę panowie. Troszeczkę u ciebie brakuje. Lepiej było. Zobaczysz sobie na filmie. Próbujemy. Stajemy na naturalną szerokość bioder. Troszkę jesteś za bardzo, że parę osób tak straciło równowagę, bo nie w tą stronę bioderko się przełamuje, kolanka idą w drugą stronę bioderka. W prawdziwym stoku. Proszę, ty też jedziesz za mną po prawdziwym stoku. Jest! Królik jest!
Dobra, uwaga, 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 uwaga. Jazda śladem ciętym, carvingiem czy Harry Potterem. Jedzie. No tutaj nie ma przełamania, ale za mało przełamania. Jednak było to widać na tych dwóch pierwszych zawodnikach, a tak dokładnie zawodniku i zawodniczce. I piątka! Dobra! Pizza, frytki. I jedziemy do filmu, pięknie. Super! Teraz próbujemy frytki. Zaczynała od zera, takie rzeczy teraz robi. Proszę, jedziemy z tej hopy. Super! Piąty zawodnik. Czekajcie, żegnamy się.